Kontakt z panią Beatą Rutkowską mieliśmy już w zeszłym roku. Od dłuższego czasu pani Beata starała się o przydział mieszkania komunalnego, jednakże z racji tego, że nie była ujęta na liście osób oczekujących na mieszkanie komunalne, takiego mieszkania nie mogła otrzymać, ponieważ jest to obecność na takiej liście jest warunkiem koniecznym do tego, żebyśmy mogli takie mieszkanie na rzecz takiej osoby przydzielić. Natomiast udało się przydzielić pani Beacie mieszkanie chronione. Nie ukrywam, że w tym mieszkaniu jeszcze w zeszłym tygodniu mieszkała inna osoba, jednakże w wyniku zgonu tej osoby mieszkanie zostało zwolnione, dlatego też było możliwe, żeby pani Beata Rutkowska takie mieszkanie otrzymała, a warunkiem koniecznym do tego, żeby takie mieszkanie otrzymać, jest to wiadomo stopień niepełnosprawności. No i pani Beata, jak powszechnie wiadomo, taki stopień posiada, dlatego też z racji tego, że wypełnił warunki do tego, żeby takie mieszkanie otrzymać, takie mieszkanie otrzymała i wraz z otrzymaniem takiego mieszkania pani Beata jakby pani Beacie będzie przysługiwała pomoc z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w zakresie codziennych spraw.
W momencie, kiedy dałem informację dla pana prezydenta, że pojawiła się ta możliwość, decyzja została podjęta natychmiastowo. W chwili obecnej to mieszkanie wymaga trochę remontu. W związku z tym, że pani Beata jest osobą i o kulach, i na wózku, zaraz będziemy też podejmować działania, żeby zrobić podjazd, a w mieszkaniu trzeba pomalować mieszkanie, zrobić na podłodze wylewkę, bo w niektórych miejscach są zagłębienia, a dodatkowo będziemy kładli gumoleum. No i część w mebli też te mieszkanie nowszych zostanie trochę wyposażonych.
W tej chwili od roku czasu ponad no, jestem uziemiona w tym hotelu praktycznie, bo wchodzili panowie, więc widać, jakie są schody i o wózku mowy nie było, tylko o kulach i już teraz to mówię od operacji, ani kuchni, ani wanny, ani prysznica, bez żadnych po prostu no, środków do życia, jak to się mówi, normalnemu człowiekowi, tak jak mówię, nie tylko jako niepełnosprawny, ale ludzie pełnosprawni potrzebują też tej wanny i tego prysznica przynajmniej, no, kawałek, żeby się umyć normalnie. Także to dla mnie jest wielkie szczęście, bardzo się cieszę. Mam te mieszkanie i z tego się cieszę bardzo, że po prostu no, są jeszcze ludzie na tej ziemi, którzy pomogą takim osobom jak ja. No i nie tylko, no, ludziom potrzebującym wiadomo, że każdy ma jakieś swoje życie takie czy inne.
No ale akurat mi się udało. Też naprawdę byłam załamana, że po prostu zostanę wyrzucona stąd. A nie mam dokąd iść. No naprawdę nie mam dokąd iść. W tej chwili byłam wczoraj, widziałam, mieszkanie jest przepiękne, jestem szczęśliwa. Także więcej nic do szczęścia mi nie potrzeba.
Z troską patrzymy na potrzeby naszych mieszkańców, jednakże nie zawsze możemy pomóc, mimo iż mamy takie chęci. Bardzo często przepisy prawa uniemożliwiają nam pomoc w sytuacjach, w których widzimy, że taka pomoc jest potrzebna. I podobnie było w przypadku pani Beaty Rutkowskiej oraz w przypadku innych osób, które zamieszkują w tej chwili w hostelu PKS. Widzimy, że potrzebują pomocy, ale przepisy prawa nam tego nie uniemożliwiają. Natomiast osoby te mogą liczyć na pomoc, na taką, jaką w tej chwili możemy udzielić. W przypadku, gdy osoby te znajdą mieszkanie, jakby mogą liczyć na dodatek mieszkaniowy oraz inną pomoc, o ile będzie im przysługiwała Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Już mam gdzie mieszkać, już mam gdzie mieszkać i naprawdę cieszę się bardzo.